Cześć, Krzysiek Kata, pasieka na skraju lasu, jest popołudnie. Tutaj stoimy przed rodziną, w której 24 godziny temu podałem larwy do wychowu i teraz jestem tutaj po to, żeby sprawdzić, jak one przyjęły, czy wszystko jest dobrze, czy można spokojnie liczyć na to, że będzie jakiś przychód matek. To jest rodzina, która dostała już trzecią serię mateczników w tym sezonie, chyba jedna z moich najlepszych rodzin. Ma w tej chwili <clears throat> ten korpus zapakowany całym miodem, a na koniec maja taki dokładnie korpus miodu został od niej odebrany, więc tylko się cieszyć i tylko przyklasnąć. Rodzina w tej chwili jest bezmateczna, odpaliła, znaczy ma odpalić mateczniki, zaraz teraz chcę sprawdzić, czy rzeczywiście odpaliła, czy jest dobrze. Ja rodzinę podkarmiam taką gęstą sytą miodową. Na tym pierwszym etapie, później już korzystam z pożytku, bo cały czas jest pożytek. Ten korpus jest tak ciężki, że... O matka cudowna. Ja do obsługi tych uli wielkopolskich muszę sobie tutaj zorganizować jakiś stolik, bo to inaczej dyskopatia w dużym tempie. No i patrzmy. Patrzmy, patrzmy, patrzmy. Sam jestem ciekaw, czy jest dobrze, czy nie bardzo. Nie wiem, kochani, czy wy to widzicie, ale jest tak. Na górze wszystkie. Tutaj są 2, 3 bez trzech, a na dole bez jednego. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Pięknie pociągnięte mateczniki. Na 33 poddane larwy, 30 mateczników odciągniętych. Ja to domykam. Słuchajcie, takie No i tak, kochani, inkubują się już mateczniki w rodzinie, w której na 33 podane larwy zaizolowałem 28 mateczników i było 80 bodajże, prawie 5% do zasklepionych tutaj na ten moment. Myślę, że w głowie nie policzę tego, ale to jest około 90. Zobaczymy, co one dociągną do stadium zasklepu. Ale słuchajcie, jest czerwiec. Bogactwo w ulach, bogactwo pierzgi, bogactwo pszczół, bogactwo przybytku do ula. To później wszystko odzwierciedla się i w jakości wychowywanych matek i też w tym mitycznym procencie przyjęć, bo to jest to, do czego dąży ten pszczelarz, który stara się wychować matek, żeby tych przyjęć było jak najwięcej. Nie idzie to zawsze w parze z jakością przy przekroczeniu pewnych tam ilości, ale tu generalnie widać no 20-30 przyjętych larw. Wszystko ma na to wpływ, bo też postępowanie przy przekładaniu, sposób przekładania larw, no to wszystko ma wpływ na to, że no ja przynajmniej pod koniec tego sezonu zaczynam dochodzić do takich procentów, z których no, mogę być po prostu dumny. To jest czerwiec, ja je będę robił praktycznie no, dokąd się da. A zaznaczając jednocześnie, że to nie jest film, który ma za zadanie zachęcić Was do kupna matek u mnie, bo ja na brak możliwości sprzedaży nie narzekam, wręcz w drugą stronę, ile bym nie zrobił, tyle się rozchodzi, ale chciałbym zwrócić Waszą uwagę na to, że w tej chwili uzyskujemy wszystko, co najlepsze. O, w tej chwili, w tym momencie. To jest ten moment, kiedy wychowują się najlepsze matki w sezonie. Kolejny tydzień, jeszcze kolejny tydzień, tak do połowy lipca wygryzające się matki to jest petarda. Bogactwo pszczół, bogactwo pierzgi, bogactwo trutni do unasiennienia i a propos majowego szaleństwa na jednodniówki, które przyprawia mnie osobiście, przyprawiało niemal o zawał serca, bo nie wszystko wychodziło, nie było pogody. Dałem radę, pasieka dała radę, ale nie wszystko wychodziło. To teraz pracując na spokojnie, <laughs> uzyskując takie przyjęcia, taki procent przyjęć, można naprawdę robić matki bardzo dobrej jakości, ciesząc się tą pracą i tym, że wychodzi. Ja to nie mam nic innego za bardzo do pokazania, bo cała pasieka, całe to miejsce, które tutaj jest, taka nieduża pasieczka, prawda, jest ustawiona pod wychów właśnie matek, tak jak w tej rodzinie. Już w tym momencie to idzie jedna rodzina tygodniowo, jeden wychów tygodniowo, nie ustawiam tego więcej. W dwóch rodzinach Tu z tym zielonym korpusem u spodu i tu w tej rodzince wychowują się, już inkubują się ostatecznie mateczniki w bezmatkach, które będę wysyłał kolegom i te matki będę też i zasiedlał sobie uliki weselne. Także piękny czerwiec. Czerwiec no, przepięknie zapracował. Ja jestem bardzo zadowolony. Pszczółki się pięknie sprawiały. Na 3 lipca jadę do Siedlec, pod Siedlce do pana Loca po nową reproduktorkę Alpejkę. Mam już kontakt z Niemcami w sprawie nowej celki i wszystko się będzie pięknie kręcić. Słuchajcie, sezon wychowu matek u mnie będzie trwał, ale ja już jestem gotów do podsumowania, bo bardzo ważne rzeczy się tutaj wydarzyły, włącznie z takim szlifowaniem, dopracowywaniem metody, ale też rozpoznaniem tego, jakie naprawdę potrzebne są na pasiece zasoby, żeby funkcjonowała rodzina wychowująca, która gdzieś tam w perspektywie podejdzie do jednego, potem do drugiego, potem do trzeciego wychowu. Ile tych rodzin trzeba mieć, żeby faktycznie te matki hodować, wychowywać w należytej jakości. I taki film na pewno powstanie. Troszkę opadła już gorączka. Dobrze, że nie nagrywałem do tej pory, <laughs> bo być może powiedziałbym rzeczy, co do których w tej chwili, w takim transie tej pracy, co do których w tej chwili no już nie chciałbym o nich mówić, bo miałem takie momenty, że po prostu już mówiłem sobie, że pierwszy i ostatni taki sezon, ale no, droga, którą sobie wyznaczyłem, jest w tej chwili dosyć jasna i te matki na mojej pasiece będą wychowywane, a najbardziej motywuje mnie do tego szereg telefonów od kolegów, którzy wzięli ode mnie matki na koniec maja i teraz chcą jeszcze, bo tak pounasienniały się, czerwią. Tak jakby to było jakieś wielkie osiągnięcie, nie? Że matki się unasienniają i czerwią. Norma powinna być. <laughs> Ale jest to dla mnie ogromna nagroda i satysfakcja, że koledzy dzwonią, chwalą i chcą jeszcze. Więc moi drodzy, jeszcze raz mówię, to nie jest reklama. Ja nie pracuję na sprzedaż w tym momencie. Chciałem Wam pokazać, co się u mnie dzieje, a wszystko kręci się wokół wychowu matek pszczelich. Wszystko. Pozdrawiam gorąco. Mieliśmy się spotkać jutro, ale to może będzie na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.